Jak założyć konto na procesorze płatniczym Payza. Otwieramy stronę payza.com i klikamy na klawisz ten Sign Up. Mamy do wyboru konto osobiste i konto firmowe, czyli biznesowe. Ja pokażę, jak założyć konto na konto osobiste, czyli personal. Masz tutaj takie możliwości, możesz sobie poczytać, jak będziesz wchodził. Klikamy Select. Otwiera nam się okienko Create your payza Personal Account. Tutaj jest MR to Mister, MRS to Mrs, MS to Miss i DR to Doctor. Klikamy na Mister. First name, czyli imię. Na wszelki wypadek nie piszę polskich znaków. E-mail adres. Tu musimy wpisać adres mailowy, na który to konto założymy. Ja napiszę, ponieważ nie będę chciał, nie chcę zakładać nowego konta, ponieważ jeżeli Payza zobaczy, że są dwa konta z tego samego IP komputera, to usunie mi obydwa. Ja sobie napiszę testowy, powiedzmy 123@gmail.com i wybieramy hasło. Poprzez kliknięcie na Get Started, czyli tutaj, potwierdzasz że znasz nasze warunki użytkowania i politykę prywatności oraz że masz skończone 18 lat. Get Started. Tu do potwierdzenia, że ten adres, twój adres e-mail, do potwierdzenia twojego adresu e-mail, click on the validation. Kliknij na link walidacyjny w mailu, który dostaniesz od nas.
I teraz przyjdzie na twoją skrzynkę pocztową, przyjdzie e-mail i w tym e-mailu będzie link, na który trzeba kliknąć, żeby potwierdzić, że to ty jesteś właścicielem tego konta. Take me home. Czyli zabierz mnie na stronę główną. Your next steps. Complete profile setup. I tu są różne rzeczy. Saldo konta w tej chwili jest zerowe. Add funds. Dodaj środki. Dodaj środki. Musisz jeszcze zatwierdzić swój adres e-mail. Musisz zatwierdzić swój adres e-mail in order to access your account features. No niestety nie da rady tego zrobić na tym twoim, na tym testowym koncie, bo najpierw muszę potwierdzić, że kliknąć w link aktywacyjny w mailu, żeby potwierdzić prawdziwość adresu e-mail. Ja z tego teraz wyjdę, wyloguj się, logout i wejdę na swój adres na koncie Payza. Tak, to jest mój adres na koncie Payza. Next, czyli następny krok. To konto jest niezweryfikowane. To urządzenie jest niezweryfikowane. We have sent you a code to your email. Please enter the code below. Urządzenie niezweryfikowane. Wyślemy Tobie kod na Twój e-mail. Proszę wpisać ten kod poniżej. I za chwilę dostanę maila.
Z tym kodem. Otwieram sobie mój program pocztowy. Otwieram program tak. I chyba już jest. Już jest. I dziękuję za pomoc w weryfikacji Twojego urządzenia. Here is your code. I tutaj muszę kliknąć, skopiować. Albo tak, albo naciskając klawisze Ctrl C, czyli CTRL C i tutaj albo wklej, albo Ctrl V, czyli CTRL V. Submit code i password. Dobra, ale to nieważne. Dodaj środki. Jak dodać środki? Masz tu do wyboru kartę kredytową, konto bankowe, bitcoiny, czyli walutę, kryptowalutę, exchanger, to jest wymiana i handlowe kryptowaluty. Tutaj zobacz, co będzie. Bank account. Jak ja to wcisnę, bla bla bla, Polish zloty, na przykład 10. Next. I jest taki komunikat. Transfer bankowy musi być większy niż 30 zł. Dlaczego? Dlatego, że Payza pobiera sobie prowizję bardzo dużą. I co w tym momencie ja się tutaj cofnę. Jeszcze raz się cofnę i wybiorę sobie kartę kredytową. Select card. Kartę Visa, którą mam. Nie pamiętam, jaki tam jest kod CVV. 461. 461 chyba jakoś tak. Amount. I tutaj klikam 10. Next.
I widzisz tutaj, chciałem przelać na konto Payza 10 dolarów i pół dolara Payza mi od razu skubnęło. I enter your PIN. To ten kod PIN ustala się przy no, w profilu konta. To będzie sobie trzeba znaleźć. I add funds. Ja tutaj tego robił nie będę. Także to jest proste. Wypłać pieniądze, wypłać środki. W bitcoinach, na konto bankowe, na kartę kredytową. I tu jeszcze jest kilka innych. Na kartę kredytową. Aha. Na kartę kredytową jest czasowo niedostępny. Proszę wybrać inne metodę płatności. Metodę płatności. No to weźmy sobie bank transfer. Nie potrzebujesz dodać, you don't need, nie potrzebujesz dodać konta bankowego w przypadku dodawania środków. You can add funds by click here. Dobra. Wypłać środki w lokalnej walucie lub wypłać środki w euro lub funtach brytyjskich. Account type, rodzaj konta, personal, IBAN i tutaj musisz wpisać dane banku. IBAN to międzynarodowy numer konta bankowego. International Bank Account Number. A kod SWIFT to międzynarodowy kod banku. Te informacje możesz znaleźć na stronach swojego banku lub w internecie. I tu jest next i tak dalej, i tak dalej.
No tutaj pokazuję, że jest kilka błędów. Że wszystkie te informacje z poprzedniej stronki są wymagane. Ja tego robił nie będę, ale tu mniej więcej wiesz, o co chodzi. I to by było na tyle. Myślę, że to jest dość proste.